W Regionalnym Centrum Promocji Obszaru Natura dwa tysiące w Tarnobrzegu zainaugurowano szóstą Akademię Przyrodniczą. Tegoroczną edycję zapoczątkowała prelekcja Macieja Zielińskiego. Akademia Przyrodnicza to seria bezpłatnych, cyklicznych spotkań z osobami ze świata okołoprzyrodniczego, pasjonatami, naukowcami, fotografami, podróżnikami, specjalistami, które skierowane są do wszystkich zainteresowanych, bez względu na wiek. Od kilku lat z powodzeniem organizuje je Tarnobrzeskie Centrum Natura.
Adresowana jest do wszystkich osób, które się interesują tematyką okołoprzyrodniczą, tematyką regionu, tematyką przyrody regionu, bo mamy ją bardzo bogatą, bardzo ciekawą. Mamy też wielu okolicznych i nie tylko pasjonatów, badaczy, naukowców, osób, które chętnie swoją wiedzą, swoim doświadczeniem się dzielą dookoła w formie przystępnej, w formie nie szczególnie precyzyjnej, że tak powiem, pod kątem, pod kątem na, naukowym, natomiast e, dzielą się swoją wiedzą, swoją pasją, tym, co o okolicznej przyrodzie wiedzą.
Spotkania w ramach Akademii Przyrodniczej odbywają się raz w miesiącu i od samego początku cieszą się ogromnym zainteresowaniem słuchaczy. Nie inaczej było i tym razem.
Sala jest wypełniona, co bardzo cieszy zresztą oczywiście, bo liczymy na, na frekwencję. No też yy, zachętą jest yy, finał Akademii, czyli wycieczka do któregoś z, z parków narodowych w okolicy, w okolicy, w polskich parków narodowych. Staramy się, by tematyka była ciekawa, by była zmienna, nie, nie powtarzamy do tej pory prelegentów. Druga rzecz, która chyba też przyciąga uwagę, to jest, to jest szczerość tych osób, które tutaj nas odwiedzają. To są naprawdę osoby, które czy pracując zawodowo, czy wykonując to, czym się z nami dzielą w formie pasji, właśnie robią to szczerze i z oddaniem.
Pierwszy wykład w tej edycji wygłosił Maciej Zieliński, który opowiadał o rodzimej florze, stanowiskach rodzimych roślin chronionych.
Jest to moja pasja, przyrodą się zajmuję tak naprawdę od dziecka, natomiast rośliny, a w szczególności te rośliny chronione, weszły dopiero później. Prelekcja skupia się na roślinach chronionych z regionu. Jest ich całkiem sporo, są to między innymi storczykowate czy stanowiska wawrzynka główkowego, jedn, dwa z trzech w całej Polsce oraz ponikła krajeńskiego. Myślę, że to jest świetna inicjatywa, aby poszerzać świadomość, świadomość tego, co mamy tak naprawdę w okolicy i nie tylko o przyrodzie.
Prelekcja została połączona z wystawą fotografii roślin z regionu i różnych zakątków Polski wykonanych przez prelegenta. Było to pierwsze z pięciu spotkań, jakie zaplanowano w ramach tej edycji przedsięwzięcia. Kolejne w marcu będzie poświęcone mrówkom.